Łódzkie na Plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Zaczynamy od doskonałych wiadomości dla Łódzkiego. Unia zatwierdziła fundusze europejskie dla naszego województwa. Trafi do nas rekordowa kwota 2 miliardów 745 milionów unijnych euro. To o pół miliarda euro więcej niż w poprzednim okresie programowania. Decyzja wiązała się z przyjęciem przez Komisję Europejską Terytorialnego Planu Sprawiedliwej Transformacji, a to prawie 370 milionów euro na przekształcenie gospodarcze regionu bełchatowskiego.
Było wielu, którzy przepowiadali, że tych środków nie otrzymamy, albo że dostaniemy ich bardzo mało, że mniej niż poprzednio. To są środki, które w największym wymiarze do tej pory Łódzkie nigdy tak potężnej dawki środków finansowych nie otrzymało. Zawsze człowiek jest dla nas na pierwszym miejscu, tak i w tym wypadku przez wszystko, przez pryzmat człowieka, mieszkańców naszego województwa ocenialiśmy i prowadziliśmy te bardzo trudne rozmowy.
W kość dały im skutki pandemii i wojny w Ukrainie. Właśnie teraz, jak nigdy wcześniej, potrzebny jest im nowy impuls do działania. Mowa o podmiotach ekonomii społecznej z Łódzkiego, których forum odbyło się w Instytucie Europejskim w Łodzi. Podmioty ekonomii społecznej to stowarzyszenia, ochotnicze straże pożarne, kluby sportowe, fundacje czy spółdzielnie socjalne. Działają w nich osoby, które dają pracę i szansę na samodzielność życiową niepełnosprawnym, długotrwale bezrobotnym, bezdomnym. Organizatorem forum było Regionalne Centrum Polityki Społecznej w Łodzi.
Dziś mówimy o podmiotach ekonomii społecznej, ale takich, które działają w przestrzeni gospodarczej. To bardzo ważne, żeby pokazać, że ekonomia społeczna i ekonomia tradycyjna mogą współpracować, mogą wspólnie osiągać efekty, które służą mieszkańcom naszego regionu. Ekonomia nie musi być bezduszna i podmioty ekonomii społecznej to właśnie pokazują.
A tymczasem zbliża się 15. edycja Europejskiego Forum Gospodarczego Łódzkie 2022. Jedno z największych wydarzeń gospodarczych w Polsce potrwa od 14 do 16 grudnia w hotelu Andels w Łodzi. Tematem przewodnim tegorocznej edycji będzie biznes w erze innowacji. Wśród prelegentów pojawią się eksperci z całego świata. Podczas forum tradycyjnie poznamy laureatów Nagrody Gospodarczej Województwa Łódzkiego Biznes na Plus. Forum jest bezpłatne i dostępne dla wszystkich zainteresowanych. Rejestracja odbywa się poprzez stronę internetową www.forum.lodzkie.pl. Honorowy patronat nad Europejskim Forum Gospodarczym objął m.in. premier Mateusz Morawiecki.